Spółdzielnia Socjalna Aktywni Tu i Teraz uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2021, organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej, kategoria czwarta. Przedsięwzięcie PES współfinansowane ze środków zwrotnych EFS.
To jest nasz główny w tej chwili pracownik, ratowany od śmierci głodowej, najbardziej wyedukowany koń, to znaczy najbardziej ja jestem jej nauczona. Najbardziej służy dzieciom, osobom dorosłym. To jest, można powiedzieć, koń profesor. Jej główne zadania, oprócz oczywiście rekreacji ruchowej, to jest to, że jest to koń do medytacji konnej, czyli takiej dziedziny, która nie jest jeszcze w Polsce znana, natomiast niesamowicie pomaga we wszelkiego rodzaju schorzeniach u dorosłych i u dzieci. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Ten koń musi wykazywać się ogromnym spokojem, atencją i być bardzo otwarty i chętny do pracy. I to jest taka nasza ostoja naszego tu i teraz, naszej spółdzielni. Nazwa naszej spółdzielni jest właśnie stąd, co pokazują nam konie, mianowicie, że należy być, żyć tu i w tej chwili. Niestety cały świat, my też żyjemy zawsze przeszłością albo przyszłością, której jeszcze nie ma i tym się martwimy. A zwierzęta żyją zawsze teraz i zawsze tu.
To jest praca bardzo wyjątkowa, bo nie dość, że pomagamy dzieciom, które są niepełnosprawne, to jeszcze koniom, które w sumie też potrzebują pomocy, ruchu przede wszystkim. Ja uwielbiam pracować jako hipoterapeutka, uwielbiam konie. Sama mam dziecko, które potrzebowało pomocy i nadal w sumie jest pod hipoterapią.
Innowacyjne, jeśli chodzi o medytację konną, jest to, że koń jest biorcą tej naszej energii, czyli łatwiej nam jest się zrelaksować i łatwiej nam jest medytować przy koniu. Medytacja jest potrzebna, bo się stresujemy, bo mamy dużo na głowie. Korzystamy z usług tej spółdzielni ze względu na to, że przyjeżdżamy tutaj całą rodziną i ja mogę wykorzystać sytuację, kiedy dzieci jeżdżą konno, na to, żeby móc pomedytować.
Strasznie się cieszymy właśnie z tej nagrody, jaką otrzymaliśmy, że jesteśmy podmiotem ekonomii społecznej, który ma certyfikat jakości, bo o to w tym wszystkim najbardziej nam chodzi. Chodzi o jakość pracy z ludźmi i jakość pracy ze zwierzętami, żeby nigdy nie stała się taka sytuacja, żeby zwierzę było przez nas wykorzystane, nawet do najlepszych celów.
Tak. My współpracujemy z zwierzętami, a nie wykorzystujemy zwierząt do pracy.
Tak jest.
Tak jest. Tak ma być i tak będziemy dalej zarażać wszystkich zwierzolubnych. Jest nas coraz więcej z roku na rok. No myślę, że będzie więcej i więcej i więcej.
I więcej. I ludzie dostrzegą, tak, i ludzie dostrzegą, że właśnie dzięki samemu przebywaniu ze zwierzętami regenerują swoje siły w tym zwariowanym, pędzącym, nie wiadomo dokąd świecie.
Tak jest. I zapraszamy.